Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek i witam was w kolejnym odcinku z serii FeeD The Szybek. Dawno tych odcinków nie było, ostatnio pojawiły się dwa SimCity, pojawią się oczywiście kolejne. Um, jeżeli ktoś ogląda i tą, i tą serię, to pojawią się te SimCity za jakieś, ja wiem, dwa dni e, już kolejne. Tak na przemian postaram się to wam podsyłać, bo myślę, że jakoś przyjęła się ta seria. Mi osobiście bardzo sprawia przyjemność mm, granie tam. No dobrze, ale tak, nie o SimCity mowa. Um, teraz tak, może pokażę wam, jak napełniłem część um, tego mana pool. Jak zauważyliście, jest ono prawie pełne. No cóż, sporo zrobiły te kwiatki, gdy mnie tutaj nie było, bo tak na same święta byłem nieaktywny. Um, I spoko, to nas nie zabije. Jak widzicie, mamy tutaj już ten kwiatek, o którym ostatnio wspominałem, że chcę go mieć. Tak, troszeczkę długo mi zajął crafting, ale warto. Jak sami widzicie, spore ilości many potrafi a, wytworzyć przy jednym wybuchu T N T. Jedynie co trzeba uważać to na to, no właśnie, żeby on był pusty i żeby ta mana miała gdzie uciec. Okej, wybuchnął. Jak sami zauważycie, on właśnie jest teraz, o właśnie, pełny. I ta ilość sobie powoli, powoli ucieka na dół. Mm, całość oczywiście ląduje tam. Na razie więcej wybuchać nie będę, bo nie wiem, to jest troszeczkę nudne. A generalnie cała produkcja many, jak to się samo już dzieje, to nie jest zbyt ciekawe, ale mam kilka pomysłów do mm, zautomatyzowania trochę tego, bo myślę, że nam się przyda się mana, głównie do tego, mm, żeby przyspieszyć rośnięcie grzybków, które przydadzą nam się teraz. Także może użyjmy teraz morfa. Um, I tak, generalnie pozyskujemy spore ilości energii. Oj. Um, z tego generatora tutaj na grinderku. Jeszcze go będę mógł spokojnie rozbudować chyba, myślę, pięć razy tyle. Myślę, że pięć silników spokojnie uciągnie. Póki co tego nie robiłem, jak mówiłem, nie było mnie teraz w domu. Um, ale chciałbym wam pokazać kolejny sposób na tworzenie fajnej e, ilości energii. A będzie się to odbywać e, właśnie w tym oto, e, w tej beczułce, może tak to nazwę. E, jest to The What. Mm, nie wiem dokładnie, co oznacza Ta nazwa jednak potrafi generować spore ilości energii, bazując na cieczy, którą wam teraz pokażę. Ender kropka I O. Um, ciecz ta nazywa się nie, Firewater nie. Um, o właśnie, to chodzi nam o to. Czy możemy zobaczyć, jak się ją kraftuje? O, chyba możemy, chyba... Nie, jednak nie. No i nam tego nie pokażę. W każdym razie przydadzą nam się tam netherwarty albo grzybki oraz rotten flesh. Ewentualnie głowy mobów. Ich też mamy jeszcze e, po prostu no, potężne ilości. Więc jak najbardziej z nich będziemy mogli sobie skorzystać. Um, no właśnie, taki jest interfejs tego. Jak widzicie, będziemy musieli sobie tak przyprowadzić tutaj troszeczkę energii. Na start będzie niestety troszeczkę wymagane, e, jednak będziemy produkować większą ilość niż będziemy korzystać. Um, tutaj mamy wejście. Przyda nam się woda. Zapomniałem pewnego itemku zrobić, ale zaraz e, go będę już miał w ekwipunku. Spoko, to przewinę. I to, co nam wychodzi. Mm, tak, tutaj będziemy podawać wodę. Następnie dwa rodzaje itemów mm, i będziemy mieli na wyjściu właśnie tą ciecz. I jeżeli ktoś w ogóle teraz zauważył, jest kursor, jej! W końcu po pewnym czasie e, zauważyłem, że O B S ma znacznie większy potencjał. Zresztą z tego co pamiętam, o tym potencjale tak poniekąd, e, może nie tyle co dowiedziałem się, ale przekonałem się do tego potencjału chyba po jednym z filmów um, pana Roka, tak, którego chyba wszyscy, albo przynajmniej większość z nas zna. Um, dobra, to tak. Następnie jak będziemy już generować sobie tą ciecz, będę mógł skorzystać z zombie generatora. On chyba nie ma żadnego interfejsu, um, ale to on właśnie będzie generował nam energię z tej właśnie cieczy. No ale okej. Okay. Nie przedłużając już dłużej, zacznijmy tworzyć. Po pierwsze musimy poustawiać sobie parę teseraków, bo nimi będę przesyłał mm, wszelakie itemki, które będą nam tam potrzebne, a dokładnie to w sumie dwa rodzaje. Myślę, że do tego wykorzystamy nasz system, który powstał w tym miejscu. Mm, także teseract będzie tutaj. Hmm, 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 żeby to tak ładnie podłączyć. Myślę, że podłączymy sobie go tutaj na górze albo w tym miejscu nawet. Zobaczmy. Tu. No okej. Mogło tutaj, może tutaj być. Musimy przede wszystkim stworzyć sobie sieć. Um, szybek. No i właśnie. Myślnik, jakby sobie to, to właśnie nazwać.
W sumie będziemy tu wysyłać itemki. D W A T. Ok. Tak sobie to nazwiemy. Hmm. Czy mogę sobie to... O, proszę, mogę sobie skopiować nazwę ładnie. Quarry jest na sto dwadzieścia, no troszeczkę wzięliśmy mm, od Hassana nieco częstotliwości, ale no cóż, Hassan, przykro mi. Też sobie trochę e, po, poczerpię przyjemności z częstotliwości sto. Dobra, tu weźmiemy sobie sto dwadzieścia jeden mm, i ustawmy. W tym miejscu będziemy chcieli wysyłać, um, wysyłać itemki. Ok. A tu nie będzie nic, żadnej cieczy, e, żadnej, żadnych płynów, tak, żadnych płynów i energii. Mm, brak statusu, nie będziemy w ogóle tym sterować i ok. To już jest ustawione. Zobaczmy, czy jeszcze gdzieś może schowałem export bus. Super, jeszcze są dwa, nice. Już się bałem, że będę musiał skraftować. Um, I tak, do ciebie, kolego, będziemy wysyłać dwa rodzaje itemów. Przynajmniej głównie, w głównej mierze jeden szczególny, e, którym będzie Rotten Flesh. Naprawdę bardzo dużo tego już mamy i znalazłem w końcu sposób, jak się tego pozbyć. Bo nie powiem, to zaczyna być problem. Um, nie wiem, czy kości też się dało tam poprzerabiać, hmm, ale to teraz nie jest mniej istotne. Więc generalnie tak, to musimy przesyłać. Musimy również przesyłać sobie grzybki, ale grzybki, no właśnie, grzybki będziemy musieli produkować. Um, tutaj sprawa nie będzie taka prosta. Mam już pomysł do tego, jak skraftować takowe. Um, jednak to będzie wymagało trochę więcej czasu, więc crafting, craftingiem zajmę się później. Dobrze, to tak. Um, brakuje nam jednego transfer node. Będę musiał, widzę, dorobić. Dobra, to chyba będę musiał po prostu zrobić cięcie za chwilę. Um, oraz... Gdzie my to mamy? Hmm, hmm, hmm. Dobra, może tak ustalmy już dalszą część systemu, skoro już tutaj jestem. Mm, tak, to będzie... Nie, ciebie tu nie ma. To będzie wyglądało mniej więcej e, w taki sposób. Ciecz, którą będziemy produkować, będzie przesyłana do tego pana. Tak. Hmm. Nie wiem, jakby go nazwać. Jest w sumie Killer Joe, to będzie powiedzmy jego kolega. Killer Joe w zamian za napędzanie go właśnie tą cieczą mm, Będzie nam zabijał mobki dookoła. Chociaż moment, nawet gdzieś tu powinien być. O właśnie, Killer Joe. To powiedzmy, że to będzie Joe. <laughs> Dobra, krótkie cięcie, muszę dorobić kilka rzeczy, których teraz nie mam w ekwipunku. Nice, myślę, że już wszystkie itemki, które były mi potrzebne, znajdują się w inwentarzu. Come on. Mamy ostatnio problem z double clickiem i <laughs> nie wiem, jak to rozwiązać, więc no, czasami będę poprawiał parę rzeczy. Um, dobra, to tak. Mamy szybka, ale gdzie jest... Hej! Gdzie jest moja druga sieć? Come on. Um, powiedzmy, że sto dwadzieścia jeden ustawione. Ej, co jest nie tak? Dobra, musimy zobaczyć, czy w ogóle z tamtej strony działa nam Tesseract. Powinien być włączony. Mm, chunkloadowany na pewno jest. Więc coś albo przełączyłem ja, albo coś się zbugowało. Um, dobra, to tak. Tu jest wszystko podłączone. Ciecz będziemy stąd wydobywać. Super. A przyda jeszcze nam się Aqueous Accumulator, bodajże tak się poprawnie to nazywało. Tak, najpierw wykopimy węgiel. Wiecie już cały, skoro tutaj jest. Po co ma się chłopak zmarnować? Okej. O, dobra. Koblik. Tu, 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 tu. Nic nie było. Um, dobra, Aqueous Accumulator. Tutaj jest. Tego gościa będziemy musieli sobie podsadzić, myślę najlepiej w tym miejscu. Um, podłączmy go tak. Uuu, ty dźwięki wydajesz. Heh, spoko. Um, dobra, i tak, tego gościa będziemy musieli podpiąć jeszcze w ten sposób. Musimy dostarczać do niego wodę. Um, a do tego gościa, myślę, że bezpośrednio obok może postawimy celkę z energią, tak. Chociaż może jeszcze potem ją wyciągniemy. Czy ty generujesz jakiekolwiek ilości wody? Rotten Flesh. Skąd tu się wziął Rotten Flesh? <laughs> Muszę to zobaczyć, jestem ciekaw. Coś tutaj mi nie gra. Mm, z tego co pamiętam, podłączyliśmy sobie teseraczek i on tu nam ładnie śmigał. Ale o co tu chodzi? Hmm. Aha. No tak, czyli nie zapisaliśmy tego.
sto dwadzieścia jeden. Save frequency. T. Okej. Ty masz tu działać i mam nadzieję będziesz działać. Zobaczmy tylko jeszcze, co tutaj było. Capacity i Fuzzy, ale Fuzzy był dlatego, że mieliśmy tu specjalne zbroje, a zbroje, no cóż, ym, mają różne I D, różne zakończenia w zależności od tego, czy tam mają coś na sobie, czy są zużyte, czy też nie. Dobra, zobaczmy, czy tutaj dociera cokolwiek? Nie. Um, także weźmiemy sobie tak, ustawimy pyk. Ok. Czy teraz przychodzi więcej Rotten Flesh? Super. Ten system nie działa zbyt szybko. No cóż, mamy brak up-, upgrade'ów. <laughs> Nie mamy ich wcale, więc tak. Chwileczkę system się zastanawia, czy w tym bloczku coś jest? Nie. Czy w tym? Nie. Ale tu coś jest. No to przesyłamy. I tak w kółko. Także nie jest to najszybsze rozwiązanie, ale działa. Tu gdzieś miałem wodę. Mm, teraz wodę wylejemy naokoło Accumulus Accumulator. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam tą nazwę. <laughs> Bo poleci hejcik. Okej. Ciebie wylewamy tu. Nice. Woda dociera w miarę szybkim tempie i tak nie będziemy jej tak szybko wykorzystać, więc to będzie mogło działać na wiele rzeczy. Będzie mo-, może inaczej, będzie mogło zasilać wiele rzeczy. Mm. Tak więc, co je-, co jesz-, cóż jeszcze nam potrzeba? Ojejku, wysłowić się nie mogę. E, harwesterka, który też już istnieje i będziemy musieli hodować grzybki, więc grzybki... No cóż, tą farmę wypadałoby gdzieś tak schować troszeczkę pod ziemią. Em, nie chcę za bardzo, wiecie, jakoś tak kolidować z czymś później, więc najchętniej zrobiłbym to gdzieś na boku. Mm, być może kiedyś to zamienię. Okej, zobaczmy może... No nie, tam najlepszego miejsca nie ma. Tutaj też średnio, więc najlepiej będzie, jeżeli wykopię większy otwór tutaj i zrobię tam farmę grzybków. Ale wiecie co? Teraz tym się zajmować nie będę. Em, teraz no kurczę, musiałbym kopać i kopać, a dobrze mnie znacie i ja kopania nie lubię. To jest nudne. Mówiąc krótko, to jest zupełnie nudne. Więc nie mam zamiaru robić tak jak powiedzmy część.
Ludzi grających w M C. Chociaż wiem, jak się od-, odpowiednio do tego przygotuję, to można i nawet ciekawie to przedstawić. Dobra. E, chcemy chyba tutaj też przesyłać energię. Coś mi się widzi, że um, troszeczkę energii na start by się przydało. Chociaż wiecie co? Hmm, nie będziemy nic przesyłać. Wystarczy, że zabierzemy sobie, to tak, to na bok. Um, no właśnie, tego gościa. Podłączymy się do watu i w ten oto sposób będziemy łatwo mogli sobie przesłać troszeczkę energii. Dobra, to tak, tutaj, tak, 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 pięknie. Um, ty też jesteś podłączony, Joe, ale co tam? Joe przecież tam tego nie zje. Okej, zobaczmy. Tutaj wysyłamy czy odbieramy? Tutaj wysyłamy energię, to chyba tak było. Um, zatem... Zatem przyda nam się nieco energii, a tą energię uzyskamy, jeżeli sobie odłączymy na chwilę ten bloczek. Myślę, że tak będzie najszybciej. I podłączymy go za chwilę z powrotem. Dobra. Energię mamy tuż pod nosem. Całą naszą produkcję. Zatem... Gdzie by cię tu, kolego, podłączyć? No... Powiedzmy, że tu. Ok, jak widzicie, już troszeczkę energii tam leci. W miarę szybkim tempie, tak. Nie produku-, nie produkujemy jej aż tak wolno. sto sześćdziesiąt R F-ków na tick. Póki co, ale mówię, to będziemy mogli spokojnie ładniej rozbudować. Co ty tu robisz? Ej. Zabudujmy to czym prędzej, bo zaraz nam te maszkary powychodzą. Dobra. Co za dużo to niezdrowo. Chodź tu z powrotem. Okej, ile tam mamy tej energii? sześćdziesiąt cztery tysiące R F-u. No, myślę, że wystarczy nam na rozpoczęcie produkcji. Okej, jak sami widzicie, tutaj powoli R F-ki nam się ładują. Woda została napuszczona do głównego zbiornika, a grzybki oraz Rotten Flesh zaraz powinny dostać się tu do środka. W sumie nawet jeden się dostał. Teraz to się nam rozgrzewa. I musimy chwilę zaczekać. Okej, poszło. Ciecz dostała nam się do tego miejsca. O, nawet jest interfejs, proszę bardzo. I kompletnie nic się nie dzieje.
Hmm, to ciekawe. Czy ja tu muszę coś ustawić? None. Pull? Nie, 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 nie pull. Disabled, none, pull. Hmm. Ciekawe. Kurczę, R F-y nam uciekają. No ładnie, nie przygotowałem się teraz i nie wiem, um, jak mam teraz stąd wydostać tą energię. No nie, nie chcemy odpuszczać stąd czegokolwiek. Come on. <laughs> O, o, okej, okej. Musiałem tylko to przełączyć, więc niepotrzebnie się martwiłem. Jak widać, powolutku nam to ucieka. dziesięć... Aha, w ciągu dziesięciu tików zużyjemy jeden M B, czyli millibucket. Na dziesięć tików. Hmm. No tak, to by się zgadzało. Um, ale produkujemy osiemdziesiąt R F na tik, czyli całkiem, myślę, przyjemny biznes. Zresztą zobaczmy. No kurczę, proszę bardzo. Patrzcie sami, ile energii uzyskamy po przetworzeniu tej... Mm, może tak, podaliśmy tutaj troszeczkę, um, żeby trzy bodajże porcje zrobić, tak? Trzy, trzy porcje tego a, ciekawego płynu. Produkuje się naprawdę całkiem szybko, a więc myślę, że ten biznes bardzo się opłaca. Będę musiał to jeszcze opatentować, tak. <laughs> Nie no, trzeba to będzie bardziej rozbudować. Mm. I będzie cacy. Super. Teraz tylko będę musiał zrobić jeszcze farmę grzybków. Um, a właśnie, tylko czy my tu nie mieliśmy czegoś, co nam pomoże w tym? Versing Hole. Aha, dobra, nie, zapomniałem. Ta rzecz raczej by nam nie pomogła, tylko pomniejszyła status, którym jest roślinka. Healing X, Healing X, właśnie. Hmm. Hmm. A gdyby tak wykonać parę Unstable Ingot. No, no, no. Może zróbmy sobie Healing X. To nie byłby najgorszy wybór. Okej, dobra. Spróbujmy. <laughs> Nie wiem, co się stanie. Będzie zabawnie, o ile to, jeżeli to wszystko wybuchnie. Um, Ale co tam, zobaczmy. Co będzie nam potrzebne do zrobienia takiej, a, takiej rzeczy. Hmm. To tak, trzy diamenty, trzy sztabki żelaza i nasz specjalny magiczny przedmiot, który zrobiliśmy już dawno temu. Dobra, to tak. Trzy diamenciki. Okej. Trzy sztabki żelaza. Okej. Oraz Division Sigil. Jest. Hmm. Wiecie co? <laughs> Ja chyba sobie zrobię parę skrzynek i zostawię większość inwentarza w nim, chociaż nie powinienem być stratny. A, dobra. Po prostu zrobimy crafting table i pójdziemy gdzieś daleko. <laughs> Nie bardzo, ale gdzieś, gdzieś indziej. Dobra. Um, gdzie by to przetestować? Powiedzmy, że... Te, niech będzie w tym miejscu. Okej. Więc tak. Aha, moment, moment, moment. Czy to się robi z patyków? A, z obsydianu. No właśnie. Tak właśnie przeszło mi przez głowę, że chyba o czymś zapomniałem. Coś, coś inaczej się kraftowało. No i właśnie. Oto ten mały szczególik, który by nas przysporzyło destrukcję. No dobrze, to tak. Obsydianik. O, czuję dreszcz. <laughs> Mam nadzieję, że to się uda. Okej. To nie będzie nam potrzebne, to będzie nam potrzebne, to, tu, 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 tu. Tak? Um, moment, ty miałeś być na górze czy na dole? Na górze. Dobra. Tak, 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 tak. Hej! Dlaczego nie mogę? Ej, a czy to ma być po jednej sztuce? Come on? Co jest nie tak? Czyżby... Czyżby to musiało być zwykły crafting? Nie. Serio? Dobra, zobaczmy. Zróbmy klasyczny crafting table. Postawmy go tuż obok. I... Okay, w tym miejscu, w tym miejscu. Oho, czyli jedna crafting table.
Okej, dobra. dziesięć sekund po tym, jak to skraftujemy. W te dziesięć sekund będziemy musieli się uporać i skraftować ten oto toporek. Ten tutaj. Jeżeli tego nie zrobimy w tym czasie, no cóż, zginiemy. Po prostu zginiemy. Mm. Przyszykujmy inwentarz. Matko, dobra. To tak, trzy, dwa, nie, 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 nie. Wszystko jest, to jest, to jest, o matko. Co tam? Robimy. O, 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 aha, aha. Czy tu się nic nie dzieje? Czy mi się wydawało? Czy to kompletnie się nic nie działo? <laughs> Super. <laughs> Nie wiem, co to była za magia. Zużyliśmy chyba jeden raz? sto pięćdziesiąt sześć? Nie, zużyliśmy trzy, tak. Zużyliśmy trzy możliwe craftingi. Ale come on, czy przez to, że jestem w innym wymiarze, to nie zadziałało tak, jak miało? <laughs> Nie wiem, to jest pytanie do was po prostu. Chcecie, odpowiedzcie. Ja z chęcią wysłucham, przeczytam komentarze, które podeślecie na ten temat. A jeżeli nic z tego nie wyniknie, co napiszecie, to sprawdzimy to w kolejnej części. Ja już schowam ten niebezpieczny przyrząd. Kurczę, tak się bałem. <laughs> Zupełnie niepotrzebnie. Dobra. Um, to nic, ja sobie jeszcze pobuduję troszeczkę domek, ale z wami już się żegnam. Mam nadzieję, że to, co teraz wam pokazałem, jakoś wam się spodobało. Tak, wiem, nie było zbyt owocne, um, ale spoko. Mam jeszcze dużo planów. Um, jednak mówię, no niedawno po prostu przyjechałem, więc tak, to troszeczkę takie pogmatwane. Mm, ale cóż, dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się spodobało. Trzymajcie się i cześć.